Kurde, co się z nimi dzieje? Przecież mieli tylko iść dostarczyć broń. Chyba będę musiał iść tam do nich. No dobra, Star, powiedz mi teraz, jak mam uratować tego źrebaka. Okej, a więc tak. Ło! Co ty tutaj robisz? Dragon? Czemu was tak długo nie ma? Przecież mieliście tylko dostarczyć broń. Okazało się, że z jakiegoś powodu to jest fałszywa informacja. Jak to? Przecież oni nigdy się nie mylą. Chyba tym razem się pomylili. Zaraz, a kim ona jest? To jest moja koleżanka. Dobra, a teraz bierz wichra i potoka i zabierajmy się stąd. Musisz już wracać. Ja muszę uratować źrebaka. Jakiego znowu źrebaka? Ktoś porwał źrebaka. Przykro mi, ale musisz sobie poradzić sama. Ale przecież ja tego tak tutaj nie zostawię! Star! Przykro mi, ale ona tutaj musi zostać. Kogo nie będziesz do niczego zmuszać. River, przecież ty chcesz tutaj zostać, prawda? To ja już sama nie wiem. River, chodź! Przecież jej tu tak nie mogę zostawić. No właśnie. Ach, mam lepszy pomysł. Po prostu, yy, Star, chodź z nami do naszego obozu. Tam wszystko ustalimy i tak dalej. Yy, no i źrebak może poczekać. Ach, no dobrze. Poczekam. I tak w ogóle, River, to w naszym obozie czekają jacyś starsi państwo. Yy, mówią, że muszą z tobą pilnie porozmawiać i nikomu innemu nie chcą nic powiedzieć. Hmm, ciekawe kto to. Szybko, chodźmy to sprawdzić. A, no właśnie. I gdzie jest Wicher i Potok? Kurde, poszlibyśmy nie z nich, bez nich. Czekajcie, idę po nich. <laughs> Hej, Wicher, Potok, szybko, chodźcie! Po co? Do ogrodu! Ktoś na nas tam czeka, a sprawę źrebaka wyjaśnimy później. Zaraz, co? Jakiego źrebaka? Właśnie, nic nam nie mówiła. A dobra, opowiem wam po drodze, a teraz chodźcie! Dora, czekaj! No dobrze, jesteśmy. Tam są te klacze. No dobra, pójdę do nich. Cześć, kim jesteście? Czy ty jesteś River? Tak, to ja. Wracaj natychmiast do domu. Ale o co ci chodzi? Jestem twoją ciotką, już nie pamiętasz? <gasps> Wracaj tu! Kto to jest? No, nie musisz wszystkiego wiedzieć o moim życiu. Ty się zamknij. Ty się zamknij, bo nie wiem, kto to jest i mogą być niebezpieczni. A tak w ogóle, to co się tutaj dzieje, River? Skąd ten szaleniec zna twoje imię? Ej, a ty spokój się, babo. Ty nie przezywaj szefa. Spokójcie się i oddajcie mi moją siostrzenicę. Przecież ty sama do nas przyszłaś.
A ty wreszcie przestań mnie kontrolować. Mogę robić co chcę, z kim chcę i kiedy chcę.
Ej, River, musisz mi to wytłumaczyć. River, nie!
Ale o co ci tak w zasadzie chodzi?
Ech, myślałem, że się zrzucisz, tak jak Storm. Proszę o wytłumaczenia.
To moja ciotka, cały czas mną dyryguje i tak dalej.
Przecież mówiliście, że byliście w jakimś obozie. A tak właściwie to gdzie jest ta twoja przyjaciółka?
Co? Co, jak to? Gdzie jest Zorza? Gdzie?
River!
Zorza!
Nie! River! Nie! Ech, jak mogłaś się zrzucić?
Ach, bo Zorza, ona...
To nie jest koniec świata.
Jak to nie? Jak możesz tak mówić?
Ej, ale weź mi się tak nie drzyj do ucha. Przecież przyjaciele to nic.
Ty nigdy nie miałeś przyjaciół?
Nie, nigdy.
Jak to my jesteśmy przyjaciółmi.
O, przecież ty jesteś moją dziewczyną.
Co? Dobra, muszę ci powiedzieć. To ja to powiedziałam, to była wymówka. Ja cię nie kocham.
Czyli to wszystko, co mi mówiłaś, to były kłamstwa. A ja byłem taki naiwny i dałem się nabrać.
Ja wy co się tak drzecie?
Nie twoja sprawa! Wyrzucamy River i koniec! Ale czemu?
I Wicher, czekaj, może to jakoś wyjaśnimy. Przecież to twoja dziewczyna.
Co? To wszystko, co ona mi mówiła, to były kłamstwa. Powinieneś o tym wiedzieć. To już nie moja dziewczyna. Ona mnie nie kocha.
To jakieś bzdury. Na pewno musi się to wszystko wyjaśnić. Przecież River jest fajna.
Wybacz, Potok, ale to już koniec. Za daleko się to posunęło. Wiesz co? Bo ja cię kocham, Potok.
Wiesz co? A ja nienawidzę nikogo. Zostaw mnie w spokoju.
Wiesz co? Pracowałem tu cztery lata. Ale jeśli nie będzie tutaj River, ja odchodzę. No wyście tak wszyscy się na nią wzięli. To wredna krowa. No ale przecież to nie krowa, to koń. Dobra, odejdź sobie. Jak widać, gród się rozpada. O, niedługo wszyscy tu odejdą. I co? Myślicie, że ja sobie tutaj będę taki głupi jak jeden? No a to nie tak, bo ja może sobie sam poradzę. Bez tej głupiej River. River, skoro ty odchodzisz, to ja też.
Ale o co chodzi?
Wicher ci nie powiedział? Przecież on cię wywalił.
On nie toleruje przyjaciół, on widzi tylko miłość i nic więcej.
Zaraz, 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 zaraz. Każdy mi bredzi coś innego. Tu, że ty go okłamałaś z miłością, tu, że on nie widzi przyjaciół, to ja nie wiem w końcu, co ja mam myśleć.
Bo ja musiałam wymyślić jakąś wymówkę, bo Ragnar by go mógł nawet zabić.
Ale kiedy? Co?
Pamiętasz, jak spadłam z mostu?
Chyba chodzi ci o tą skarpę tutaj, no nie? Wtedy, co była ta wojna.
Tak, to oni się tam pokłócili. Jeden mówił, że to on jest moim chłopakiem, a drugi, że, że to nieprawda i że to ten drugi. I się tak kłócili o mnie.
Okej, teraz już wszystko rozumiem. E, nie wiem.
Ta jasne, zostałam sama. Dobra, wiecie co, ja już mam tego dość, wracam do domu. <gasps> Czemu tu nic nie ma? No, musisz mi teraz pomóc. Daj ten pomnik, ten co miałeś. Teraz już wszystko jest nieważne. Dawaj ten pomnik.
Ale to nie mój dom, to dom Storma. Poza tym ja niczego nie mam i odejdź ode mnie.
Dobra, wiesz co? Ty myślisz tylko o sobie. A wiesz co? Na początku tylko skłamałam, a później cię naprawdę pokochałam.
I ty myślisz, że ja ci teraz uwierzę. Już ci nie będę wierzyć, ponieważ raz mnie okłamałaś i już ci tego nie przebaczę, rozumiesz?
Skoro nie mam się gdzie podziać, to idę do Ragnara.
Czekaj!
Wiesz, ja ci już nie będę wierzyć.
O, jaki piękny las.
Ragnar!
Co się dzieje?
Muszę ci coś powiedzieć.
O co chodzi, River?
Mogę zostać u ciebie na kawę, bo wicher mnie wyrzucił, no i mówi, że jestem krową.
Serio? No jasne, możesz zostać. Oczywiście, chodź za mną. O kurde, nie mam kawy. Nie wiem, co ci dać. Może chcesz wodę?
No spoko, nie musisz mi nic dawać. Najważniejsze, że mnie w ogóle wpuściłeś.
Najpierw zabiję ciebie, a później River.